Cześć, witam was bardzo serdecznie. Jestem PolskilGracz i chciałbym wam powiedzieć, co będzie znajdować się na kanale. Otóż na kanale będą się znajdować takie gry jak SimCity, Minecraft oraz Postal 2, który jest chyba moją ulubioną grą z tych wszystkich trzech. No, SimCity też bardzo lubię. No i teraz właśnie jest kolejne zdjęcie przedstawiające właśnie to, co będę nagrywać. Takie sobie zrobiłem. Jak widzicie, zaraz wam puszczę moje intro do gier tych wszystkich. Po prostu się tak będą zaczynać. I proszę o takie dosyć dobre przyjęcie na YouTube, bo jestem tutaj tak jakby nowy. Więc zapraszam do oglądania intra.
Am I the fool?
Na koniec chciałbym wam jeszcze powiedzieć, żebyście się nie kierowali moim głosem, tylko po prostu jakby profesjonalnością filmów przesłanych właśnie na portal YouTube, bo myślę, że postaram się, żeby było to dosyć śmieszne i dobre w odbiorze u innych. Więc dziękuję wam, że słuchaliście i zapraszam na mój kanał.